Cztery dwójki funkcjonariuszy przeczesywały teren po obu stronach koryta Raduni. Milicjanci zziębnięci z przemoczonymi nogami brnęli przez podmokłe tereny. Zaglądali za krzaki, badali każdy rów, dół i podejrzany kawałek gruntu. Tam, gdzie mogły ewentualnie być zagrzebane zwłoki, sprawdzali specjalnymi szperaczami, czy nie natrafią na ciało. Podobnie badali brzegi rzeki i jej dno, starając się sprawdzić każdy zakamarek. W miejscach szczególnie podejrzanych, tam gdzie krzaki wyrastały z wody lub gdzie były zakręty i podwodne doły, wchodzili do wody. W wysokich po pas gumowych butach, ciepło ubrani, mimo to szczękali zębami. To też co chwilę niektórzy biegali, tupali i zabijali ręce dla rozgrzewki. Podobne poszukiwania, równie wytrwałe i skrupulatne, prowadzili przydzieleni do pomocy saperzy. Całością poszukiwań kierował major Wyzga. Podszedł w pewnej chwili do porucznika dowodzącego saperami, poczęstował go papierosem i nie tyle zapytał, co stwierdził. I co, nic nie ma? A jest pan pewny, że coś znajdziemy? Pytał porucznik. Wcale nie jestem pewny, ale przeszukać trzeba. Całą Radunię. Jak trzeba, to trzeba, filozoficznie odparł porucznik. Ale na Oruni i w samym Gdańsku będzie trudno. Tam Radunia płynie pod ulicami. Ale tam właśnie możemy coś znaleźć. Zwłoki mogły się gdzieś zaczepić o jakieś żelastwa, pełno tego na dnie rzeki. Mogły gdzieś utonąć na zakręcie czy pod jakimś mostkiem. Zobaczymy, mruknął niezbyt zachwycony porucznik. Na szosie biegnącej z Gdańska do Pruszcza ukazała się jasnoszara Warszawa z niebieskimi pasami na bokach i wielkimi literami M O. Wyzga spojrzał zaintrygowany, kto jedzie. Warszawa stanęła i wyskoczył z niej kapitan Kowal. Major podszedł do niego. No, masz coś ciekawego, żeś tu przyjechał? Zapytał. I tak, i nie, tajemniczo odparł kapitan. Co to za gadanie? Wyzga też już był przemarznięty i ogarniał go zły humor. Ja tu właściwie za ciebie łażę po błocie i wodzie, a ty rozbijasz się wozem i jeszcze żartujesz. Kowal wiedział, że nie są to poważne wymówki, więc uśmiechnął się i pospieszył z wyjaśnieniem. Jadę do Pruszcza. Mówże wreszcie, co masz nowego, zirytował się już bardziej serio Wyzga. Przesłuchałem Soję. Przyznał się? Nie, ale zeznał, że był w Pruszczu. No, to go mamy, uradował się major. Nie bardzo. On sam powiedział, że był w Pruszczu. Nawet mu jeszcze nie pokazałem tej torby z rzeczami żony. Mówi, że jak jej nie zastał w domu, to pojechał do Pruszcza, bo tam żona ma koleżankę i chciał sprawdzić, czy... Jasne, przerwał Wyzga, czy do niej nie uciekła, a więc ma alibi. Jadę to sprawdzić. No to powodzenia, ale powodów do zachwytu nie ma. Może jeszcze nie, przyznał Kowal. Nadal wszystkie trzy wersje są prawdopodobne, ale coś mi się wydaje, że wersja o jego winie zaczyna brać górę. Pamiętasz, co ci mówiłem kiedyś o tym jego skaleczonym palcu? No i co? Będę jeszcze z Soją rozmawiał. Może nawet dziś. Jestem prawie pewny, że trzeba go będzie zatrzymać. A wtedy poproszę lekarza, żeby dobrze obejrzał ten palec.
Myślisz, że lekarz ci powie, rana powstała na skutek ugryzienia. Guzik. A nawet jeśli tak stwierdzi, nie będzie to jeszcze żaden dowód. Ale już będzie coś. Soja musi wtedy wyjaśnić, kto, kiedy i gdzie go zranił w palec. Może żona w czasie szamotaniny. Masz fantazję. Już mi to mówiłeś. Ale jeśli się okaże, że to nos, a nie fantazja? Oby. Ale tak czy owak szukać trzeba nadal, stwierdził major. Jedź, nie trać czasu, ja jeszcze trochę tu się pokręcę, a potem jadę do komendy. Jak myślisz, długo ci zejdzie? Ze dwie, trzy godziny. Dobrze, teraz jest wpół do jedenastej. Tu też jeszcze ze trzy godziny będą przeszukiwać teren i Dolną Radunię. Wobec tego spotkamy się o drugiej. Zobaczymy, co robić dalej. Dobrze, o drugiej w komendzie, potwierdził Kowal i wsiadł do Warszawy. Po dziesięciu minutach już był w Pruszczu. Kazał podjechać na ulicę Kolejową, w pobliżu dworca i tutaj wysiadł, a kierowcy polecił czekać. Wolno przeszedł ulicą, rozglądając się po domach. Odnalazł wzrokiem numer siódmy, potem dostrzegł rzeczywiście dwie posesje dalej, dość duży, szary dwupiętrowy budynek. Nie wszedł jednak do żadnego z nich, tylko skierował się na dworzec. Od razu udał się do bufetu. W niewielkiej sali były zaledwie trzy osoby. Przez niedomknięte drzwi wiało chłodem, stoliki i podłoga niezbyt dobrze świadczyły o zamiłowaniu personelu do czystości. Kapitan najpierw rozejrzał się dokoła, potem podszedł do bufetu. Otyła kobieta w niezbyt już białym fartuchu popatrzyła na niego niepewnie i zapytała: czym mogę służyć? Pani jest kierowniczką? Tak, a co się stało, panie kapitanie? Pytała przestraszona. Nic, nic. Chciałem z panią zamienić kilka słów. Tylko nie tutaj. Ma pani jakieś pomieszczenie na zapleczu? Tak, tak, jest. Zaraz zawołam kelnerkę, żeby mnie zastąpiła w bufecie, mówiła przymilnie kierowniczka. Adela, Adela, chodź tu. Postój trochę za mnie. Adela, no! Młoda dziewczyna niespiesznie i ze skwaszoną miną wyszła z drzwi znajdujących się za bufetem, ale kiedy ujrzała milicyjny mundur, zaraz zaczęła się ruszać żwawiej. Kierowniczka poprowadziła kowala na zaplecze i po chwili siedzieli oboje w dość ciasnym, brudnawym pokoiku, pełnym zapachów kwaśnego piwa i starego tłuszczu. Kowal sięgnął po notes, zajrzał do niego, żeby sobie dobrze przypomnieć nazwisko i zapytał. U pani pracuje sprzątaczka Aniela Kraś? Tak, pracuje, skwapliwie odparła kierowniczka. Zawołać ją? Jeżeli jest w pobliżu, niech pani ją poprosi. Kierowniczka z pośpiechem podniosła się i wyszła z pokoju. Nie było jej kilka minut i pojawiła się ponownie. Za nią wkroczyła do pokoju starsza, siwa kobieta o rękach pobrudzonych węglem i wystraszonej minie. Mówiłam, że będą z tym kłopoty. Mówiłam, narzekała od progu. Z czym? Zainteresował się kapitan. No z tą torbą. Ma pani rację, pani Kraś, potwierdził, ale zaraz ją pocieszył. Tylko że to nie pani będzie miała kłopoty, tylko ktoś inny. Pani kierowniczka? Przestraszyła się kobieta.
Nie, zaprzeczył kapitan. Obydwie panie jesteście w największym porządku. Pani torbę znalazła i oddała kierowniczce, a kierowniczka zaniosła do milicji. Tak się powinno robić, pochwalił. No to o co chodzi? Już pewniej spytała kierowniczka. Chciałem się dowiedzieć wszystkiego, co jest związane ze znalezieniem tej torby, wyjaśnił. Już przecież mówiłam wszystko na milicji, oświadczyła kierowniczka. Nie szkodzi. Proszę mi jeszcze raz dokładnie opowiedzieć, jak to było. W jaki sposób pani ją znalazła? Zwrócił się do Krasiowej. Ano, zwyczajnie, odparła już bez poprzedniego lęku kobieta. Przyszłam rano na dworzec. Zawsze w zimie tak przychodzę, bo tu nie ma centralnego i trzeba w piecach napalić. W bufecie znaczy się. Która to była godzina? Szósta. Zawsze przychodzę na szóstą. I co dalej? Wzięłam wiaderko i poszłam do piwnicy po węgiel. W piwnicy było jeszcze ciemno, to sobie zapaliłam światło i nagarniam ten węgiel łopatą. Ale spojrzałam w górę. Tam węgiel leży tak wysoko, zsypany od ulicy. Więc spojrzałam w górę, znaczy się w stronę tego okna, co jest do zsypywania węgla, i patrzę, a tam coś leży. No to sięgnęłam łopatą i przygarnęłam do siebie. Patrzę, a to torba. Zajrzałam do środka i widzę, że są jakieś rzeczy. Zabrałam wiaderko z węglem i torbę i poszłam na górę. Pani kierowniczka już też przyszła, to jej oddałam. Oglądały panie dokładnie tę torbę? Zainteresował się kapitan. Oglądałyśmy, owszem, z godnością odpowiedziała kierowniczka. Przecież trzeba było sprawdzić, co to jest. Oczywiście, oczywiście, przytaknął. I co panie stwierdziły? Były w niej buty, szpilki, szalik, drobiazgi kobiece i dowód osobisty. Pieniędzy nie było? Nie, ani grosza. Wszystko, co było, oddałyśmy w komendzie. Tak, tak, naturalnie, powiedział. Ale proszę sobie przypomnieć, czy na pewno nie było pieniędzy. To bardzo ważne. No ależ co pan? Chyba mnie pan nie posądza. Kierowniczka niemal się obraziła, a sprzątaczka potwierdziła spokojnie. Nie było. Patrzyłyśmy obydwie. Jakby jedna tylko patrzyła, to może by wzięła, ale we dwie to już nie. Kapitan uśmiechnął się na to szczere wyznanie i skwapliwie jeszcze raz zapewnił, że im wierzy. Potem poprosił sprzątaczkę. Może mi pani pokazać miejsce, gdzie leżała ta torba? Pewnie, że mogę, tylko niech pan uważa, pobrudzić się łatwo w piwnicy. We trójkę przeszli przez bufet i skierowali się do piwnicy zajmowanej przez zakłady gastronomiczne. Była dość obszerna, do połowy zawalona węglem, który stożkowatą hałdą spływał od okienka do środka pomieszczenia. Okienko, o którym mówiła sprzątaczka, znajdowało się w górze, naprzeciw wejścia. Nie było w nim szyby. Kapitan dostrzegł, że jest zasłonięte blaszanymi, poziomymi drzwiczkami. Zamknięte są te drzwiczki? Zainteresował się. Nie, panie, kto by tam wszedł na tę kupę węgla?
A od ulicy? Też nie. To małe okienko. Złodziej nie wejdzie. Zresztą po co? Ukraść wiadro węgla? Tłumaczyła kierowniczka. Kapitan wyszedł z piwnicy i w dalszym ciągu w asyście dwóch kobiet, które z zainteresowaniem śledziły każdy jego krok, okrążył budynek i znalazł się przy okienku do piwnicy. Metalowe drzwiczki niezbyt szczelnie zakrywały okienko. Kapitan schylił się i bez trudu podniósł jedno skrzydło. Ujrzał pod sobą czarny, niezbyt duży otwór, do którego zsypywano węgiel wprost z ulicy. Okienko było rzeczywiście niezbyt wielkie i stromą pochylnią opadało do środka piwnicy. Tędy musiał to ktoś wrzucić, stwierdziła kierowniczka. Tylko po co? Taka dobra torba i szpilki. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się dowiemy po co. Otrzepał ręce i patrzył przez chwilę na ulicę. Nie było stąd widać okien na Kolejowej. Ktoś, kto wczesnym rankiem uchylał drzwiczki okienka i wrzucał torbę do piwnicy, mógł to zrobić niezauważony przez nikogo. W dzień Nowego Roku, w dodatku przed szóstą rano, musiało tu nie być żywej duszy. Kapitan zapytał jeszcze kierowniczki. Bufet jest otwarty całą dobę? Całą, ale gorące dania tylko w ciągu dnia. Papierosy i piwo można dostać zawsze? Zawsze. Dziękuję, powiedział Kowal. Dziękuję paniom. Pospiesznie się pożegnał i odszedł, bo wyczuł, że obie mają wielką ochotę zapytać go, po co te badania i poszukiwania, a on nie miał zamiaru udzielać im wyjaśnień. Na ulicy Kolejowej znów zatrzymał się i jeszcze raz przyjrzał się budynkom. Przez chwilę wahał się, kogo najpierw odwiedzić. Koleżankę zaginionej czy nieznanego mężczyznę, któremu Soja kupował papierosy. Zdecydował, że lepiej najpierw odszukać kobietę. Mężczyzny nie znał, nie miał nawet jego dokładnego adresu. Liczył, że może znajoma zaginionej coś mu o nim powie.